Cześć, z tej strony Przemek, witam Was na moim kanale. E, tak samo jak dwa lata temu mam przyjemność uczestniczyć w, tar- w targach interzoo w Norymberdze i również tym razem pokażę Wam najładniejsze, najciekawsze akwaria na targach. Mm, Jest tego naprawdę sporo, także naprawdę postaram się Wam pokazać tylko te top of the top. Zacznijmy sobie może nie od najlepszej, najładniejszej aranżacji, ale zdecydowanie od największego akwarium i no, tym, tym potężnym rozmiarem e, robi wrażenie. Akwarium jest akrylowe. Zobaczcie sobie, jak grube jest tutaj, jak grube są tutaj te ściany. Bardzo duży kolcobrzuch e, pływa sobie w środku. E, ogólnie akwarium, mam wrażenie, że to taki biotop afrykański. E, są tutaj barwniaki czerwonobrzuche oraz świeciki kongijskie. E, również e, ten kolcobrzuch. Jeśli chodzi o roślinność, mamy tutaj sto procent rośliny epifityczne, anubiasy, mikrozoria, na górze też paprotki. Jeśli chodzi o, o aranżację, to wykonał ją Oliver Knott, więc myślę, że dobrze Wam znany wszystkim aquascaper. No, akwarium naprawdę no, wysokie jest przynajmniej na metr, może nawet metr dwadzieścia i przykuwa uwagę każdego przechodzącego tutaj uczestnika targów. Nawet te świeciki tutaj e, wyglądają na małe. Kiedy ja miałem je w swoim akwarium, to miałem wrażenie, że to jest duża rybka. No tutaj wygląda jak mała neonka. Jeśli chodzi o filtrację, to całe serce tego zbiornika mamy tutaj. Potężny sump z całym oprogramowaniem. Nawet nie będę udawał, że wiem, co tutaj jest do czego. No to nie są projekty na, na moje zdolności na ten moment. Jeśli chodzi o wykonawców, firma jest... E, o, przepraszam. Firma jest ze stoiska New Wave Aquarium Concept.
I tak samo jak dwa lata temu, również podczas tegorocznej edycji e, stanowisko Dennerle przyciągnęło moją uwagę. Ich zbiorniki są naprawdę czyste, e, rośliny w nienagannej kondycji. Tutaj mamy no, interesujący scape oparty na, wyglądają to jak korzenie Dark Oak Wood e, oraz czarna lawa. Po bliższym przyjrzeniu się, no, mają tutaj niewielki problem z glonami, ale ogólnie dalej zbiornik naprawdę sprawia wrażenie czystego. E, tutaj ta czerwona kryptokoryna e, robi naprawdę ciekawy efekt. No i też e, dobranie kolorystyczne tła. To jeszcze takiego nie widziałem, ten na dole czerwień i, i u góry ten turkus. Wygląda to ciekawie. Tutaj na środku mam wrażenie, że to jest Potamogeton Guy, ale mogę się mylić. Albo Pogostemon stellatus. No, jedna z tych dwóch roślin, one mają podobną strukturę. Jeśli się mylę, dajcie znać w komentarzu. Na korzeniach mamy Anubiasa, a trawnik z Marsilei Tenatis. Zbiornik numer dwa od prawej. Tu jeśli chodzi o kondycję, jest już dużo, dużo lepiej. Zbiornik inspirowany zbiornikiem holenderskim. Nie mamy tutaj elementów aranżacji w postaci kamieni, korzeni, głównie roślinki. Postaram się odgadnąć większość z tych gatunków. Trawnik Micranthemum Monte Carlo. Dlaczego tak uważam? Pomimo tego, że są naprawdę małe liście, no jest dosyć gruby. Wydaje mi się, że Hemianthus callitrichoides Cuba ma jeszcze mniejsze liście i no, przy tej grubości już naprawdę żółkłby od spodu. Przynajmniej takie są moje doświadczenia. Tu po lewej stronie mamy też zminiaturyzowany Pogostemon helferi.
Tutaj mamy kępę Rotali Bonsai. Tutaj jest dosyć ciekawy łodygowiec. Wydaje mi się, że to też będzie jakaś nowa odmiana rotali. E, tutaj mamy na pewno dużego hemiantusa, Hemianthus macrementoides. E, powyżej mamy Rotale indica z du- bardzo dużymi liśćmi. W środku e, prawdopodobnie Hygrophila, być może Zosterifolia. E, tutaj mamy Rotale chre, pięknie bąblująca. Tutaj mamy Bakopę carolinianę, Ludwigia palustris Super Red. E, tutaj być może kolejny, kolejna alternatera. E, Lobelia cardinalis mini i Blyxa japonica. Jeszcze raz najazd na całe akwarium. Zbiorniki są o długości około stu centymetrów na czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. No tak na oko, być może nawet na pięćdziesiąt wysokie. Ok. I tutaj mamy ostatni zbiornik. Zdecydowanie jeśli chodzi o aranżację, to mój ulubiony. Bardzo mi się podoba ułożenie tych korzeni. A jako podstawę znowu widzimy tutaj czarną lawę. No i tutaj znowu widać, że mają jakieś problemy. Troszkę sinicy, troszkę zielenic, ale w dalszym ciągu, jak dla mnie, zbiornik robi wrażenie. Jeśli byłby w idealnej kondycji, to według mnie, moim skromnym zdaniem, byłby to najlepszy zbiornik na targach. Niestety delikatnie tą kondycją nie domaga, dlatego moim zdaniem niestety nie wygra. Ale dajcie znać w komentarzach, jestem ciekaw waszej opinii. E, tutaj też mamy trawnik Micranthemum Monte Carlo, w tle e, duży Helianthus, który tutaj też na drugim tle nam przychodzi. E, znowu Rotala indica i tutaj mamy zakończenie e, na korzeniu Hygrophilum pinnatifidum. Tutaj wygląda, jakbyśmy mieli jeszcze e, Helanthium tenellum między korzeniami i oczywiście na samych korzeniach Bucephalandra.
No i mamy stoisko Skylight YOKUCHI. Moim nieskromnym zdaniem najładniejsze stoisko na tegorocznych targach INTERZOO dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nieskromnym, ponieważ miałem przyjemność w pomaganiu projektowania oraz budowania tego stoiska. Oraz z obiema firmami mam przyjemność współpracować na co dzień. Stoisko otwiera nam terrarium zaaranżowane przez Adriana Jelonka z firmy YOKUCHI oraz oświetlone lampą Skylight P R I pięćdziesiąt pięć. Terrarium jest roślinne. Mamy tutaj trawniczek z Hemianthusa callitrichoidesa. Z przodu na drugim planie fitonię białą oraz czerwoną. Zobaczcie, jak duże są ich te liście, naprawdę pięknie wynawożone terrarium. W terrarium zamieszkuje samica ptasznika nadrzewnego. Ma tutaj parę gniazd już uwitych w tym terrarium. W terrarium mamy różnego rodzaju paprotki. Na tle znajduje się mech oraz fikus oraz pięknie wybarwione neoregelie. Jest też taki nowy produkt testowany z YOKUCHI, taka, takie podłoże, papka, którą nakładamy na tylną ścianę terrarium i ona w bardzo łatwy sposób porasta mchem. To jest coś, co chłopaki na razie testują. Także coś, co, czego możemy w przyszłości wyczekiwać. No i kolejny zbiornik, który wita nas na wejściu na stoisko Skylight YOKUCHI. Mam nadzieję, że w większości Wam znane akwarium, akwarium, które na co dzień stoi w sklepie AquaShow w Warszawie, które miałem przyjemność już prawie dwa lata temu zakładać z Łukaszem Ciszkowskim właśnie tam w Warszawie. Akwarium o wymiarach sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Kompozycja w postaci centralnie ułożonej wyspy z korzeni Ironwood. Mocno, mocno już zarośnięta, pięknie dojrzały zbiornik, który naprawdę tutaj robił wrażenie na tych targach. Dużo roślin epifitycznych, Microsorium trident, Bolbitis. W tle mamy rotale, rotalę zieloną oraz rotalę Orange Juice. Troszkę tutaj po niektórych liściach możemy zauważyć, że są braki w nawożeniu makroelementowym. Te liście gdzieś tam nam starsze żółkną, nie są tak wybarwione, jak być powinny. Niemniej jednak no, akwarium nadal jest bardzo czyściutkie, zadbane.
Na ten moment w akwarium pływają krewetki, które tutaj przyjechały po prostu nie będąc wyłowionymi z akwarium. Na co dzień w akwarium pływa bardzo dużo różnych bystrzyków. Jeśli się pytają, co to za mech, a to nasz mech zdrojek po prostu. Nie jest to popularna, popularna roślina. Hmm, tutaj kiedyś była również glossostigma, teraz już przerośnięta przez mchy, przez kryptokoryny, przez hydrokotyle. Oczywiście nad zbiornikiem świeci lampa Highlight, Skylight Hyperspot w wersji F L na standzie. Również ze Skylighta. Jeśli chodzi o kolejne zbiorniki, to w środku mamy cztery. Po lewej stronie czterdziestka piątka, zaaranżowana również przez Adriana Jelonka, z roślinkami w mega zdrowej, mega dobrej kondycji. Tutaj mamy staurogynę, po której najczęściej, najszybciej widać jakieś niedobory makro, mikroelementów. Często właśnie robią się stare liście żółte, dziurawe. No tutaj tego nie ma. Jest, jest po prostu mega. Hygrophila araguaia, z którą ja do tej pory nie miałem szczęścia. Zawsze podczas startu zbiorników rozpuszczała mi się i, i później już jej nie nasadzałem znowu. A roślinka naprawdę ciekawa. Na drugi plan z wyjątkowym kolorem, takim brązowo-czerwonym. Akwarium wypełnione krewetkami Red Cherry oraz Amano. W tle mamy rotale green, rotale chre prawdopodobnie lub kolorate. I tutaj znowu rotale green oraz y, toninę fluitans, jeśli się nie mylę, też bardzo zdrowiutką. I nad akwarium świeci Skylight Hyperbar w wersji czterdziestopięciocentymetrowej ze standardowymi nóżkami. Zaraz obok mamy akwarium sześćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści, które również ja miałem przyjemność aranżować w Aquashow.
u Michała i Pawła. Wydaje mi się, że na początku tego roku. No, akwarium jest zdecydowanie mocno, mocno przerośnięte. Tutaj przydałoby się to mikrozorium, które praktycznie pochłonęło cały scape, wyciąć w przynajmniej pięćdziesięciu procentach, to takie minimum. Ten trawnik też odświeżyć. Ten trawnik mocno przerósł mchem. Praktycznie przyciąć go do zera i wtedy odrósłby fajny, zdrowy. Z wszystkich łodygowców, które tu nasadziłem, bo nasadzałem tam kilka różnych gatunków, między innymi Juncus repens, Pogostemon erectus, wszystko przerosło niestety rotalą Orange Juice i rotalą Green i, i zanikło. Natomiast dalej zbiornik robi tutaj wrażenie i, i myślę, że nadal jest ładny. Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzu. No do tej czterdziestki piątki to na pewno się nie umywa, ale przy odrobinie pielęgnacji myślę, że znowu można by go fajnie wyprowadzić. Co ciekawego, jeśli chodzi o ten zbiornik, mamy tutaj nowy produkt od firmy Skylight, taką beleczkę LEDową i ona nazywa się Entric. Jeśli chodzi o to światło, to wersja sześćdziesięciocentymetrowa ma zaledwie trzydzieści watów, ale ma sto lumenów na każdy jeden wat, także jest naprawdę jasna i nie traci wcale saturacji tutaj tych kolorów. Oczywiście lampka będzie mia-, ma wbudowaną, wbudowany kontroler Wi-Fi i dzięki temu dużemu radiatorowi, które się tutaj zna-, znajduje, ona się praktycznie, no, delikatnie się nagrzewa. Wiadomo, że belki LEDowe muszą oddawać ciepło, a, ale jest, ten radiator tutaj jest bardzo wydajny i to w połączeniu z certyfikacją I P sześćdziesiąt siedem pozwala nam na zamontowanie tej belki LEDowej pod pokrywami akwarystycznymi, więc to będzie coś naprawdę fajnego. Dodatkowo te belki będą w rozmiarach od piętnastu centymetrów aż do stu pięćdziesięciu centymetrów, praktycznie co piętnaście, więc mamy piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt i tak dalej. Będzie tego naprawdę dużo. I będzie to y, produkt tańszy od lampy Skylight Hyperbar, więc y, myślę, że ciekawa, ciekawa rzecz, którą można będzie się zainteresować już za parę tygodni. I ostatnie dwa akwaria. Tutaj mamy zbiornik dziewięćdziesięciocentymetrowy, zaaranżowany przez Marcina Biedala. Tutaj właśnie nam przyszedł i ucieka od kamery. <laughs> E, aranżacja oparta na Dragonstone'ach, bardzo dynamiczna. E, oczywiście wszystkie te zbiorniki są na podłożu yokuchi mm, oraz nawożone nawozami yokuchi. E, w akwarium pływają bystrzyki amandy, bardzo spora ich grupa, e, również oto, otoski przyujściowe i krewetki amano, które tutaj zrobiły świetną robotę, bo zbiornik po prostu w idealnej kondycji, nie znajdziecie tutaj ani jednego glona. W piasku na przodzie rośnie nam Eleocharis parvula, gdzieniegdzie znajdziemy mchy, także naprawdę piękny, czyściutki zbiorniczek, a nad nim świeci lampa Hyperbar w wersji siedemdziesięciopięciocentymetrowej. I ostatni zbiornik. Wydaje mi się, że to będzie osiemdziesiątka. Również mamy tutaj taki klasyczny nature z wyspą na środku, z delikatną, cieniutką warstwą piasku dookoła. Mocno przerośnięty, ale dalej z, z rośliny po prostu w nienagannej kondycji. Tutaj ta kula z łodygowców z Rotali Green, z Hydrofilii Aromatiki, jeśli dobrze pamiętam. Ok, to wszystko, co zdecydowałem się pokazać Wam na tegorocznej edycji INTERZOO w Norymberdze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, które z zaprezentowanych stanowisk lub zbiorników podobało Wam się najbardziej. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!